Dzień dobry Państwu, wszędzie wobec wita kapitan Lisowski w wielozakresowym serwisie informacyjnym. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie dnia czerwca jedenastego we wtorek, w południe. Mam nadzieję, że wszystko u Was pozytywnie i w porządku. Dlatego też zachęcam, żebyście, jeżeli się podoba, lajkowali, komentowali, udostępniali, subskrybowali kanał Kapitan Lisowski, dawali rady z reklamami i wspierali niezależną twórczość w każdy opisany na kanale sposób, zwłaszcza za pośrednictwem Patronite i Supi, ale również za pośrednictwem YouTube'a. Moi drodzy, nadal czekamy na kolejne informacje z Mesko, z zakładów ze Skarżyska Kamiennej, aby dowiedzieć się więcej o tym, co z tym wypadkiem, który tam miał miejsce. I na spokojnie kontynuujemy nasze bieżące działania wertowania internetu w poszukiwaniu ciekawych informacji, nie tak łatwo dostępnych. A jako pierwsza wskoczy nam na tapet rzecz taka. Tak, ten struś w tym momencie to ta mina taka sympatyczna to Nigel Farage, czyli lider jednak startujący do Izby Gmin partii Reform U K. To się okazuje, że torysi, czyli partia konserwatywna, oskarżają partię Reform U K o hmm, nazistowski apologetyzm, po tym jak bronią oni kandydata, który powiedział, że Wielka Brytania powinna była zawrzeć pokój w czasach słusznie minionych z liderem, który tak dobrze lubił malować akwarele pokojowe. C H Q do niedawna starało się ignorować Reform U K. W trakcie kampanii wydała niezliczone komunikaty prasowe atakujące Partię Pracy, ale niewiele mówiła o partii Nigela Farage'a, który odbiera głosy torysom z prawej strony. Być może atak Farage'a na patriotyzm Rishiego Sunaka zrobił różnicę w odpowiedzi na wiadomość, że kandydat Reform U K powiedział, że byłoby lepiej, gdyby kiedyś Wielka Brytania zawarła pokój z malarzem pokojowym. Rzecznik Reform U K oczywiście szeroko bronił tego komentarza, a C C H Q wydało oświadczenie Johnny'ego Mercera, ministra spraw weteranów, w którym Mercer powiedział: sugestia rzecznika Reform U K, że Wielka Brytania, a raczej Wielkiej Brytanii byłoby lepiej, gdyby przyjęła obskurną ofertę neutralności złożoną kiedyś przez nazistów, zamiast stanąć przeciwko nim, jest haniebna i pokazuje szokujący brak osądu. Komentarze te ignorują miliony zamordowanych przez nazistów w ich dążeniu do dominacji nad Europą oraz ostateczną ofiarę złożoną przez mężczyzn i kobiety, którzy przeciwstawili się malarzowi, malarzowi pokojowemu w naszej najczarniejszej godzinie. No jeżeli w ten sposób ta partia chce sobie zdobywać zwolenników, to ja im życzę powodzenia. Dziennikarze, zastanawiając się nad tym, co po ogłoszeniu rozwiązania Zgromadzenia Narodowego we Francji z tym dalej się będzie działo, sugerują trzy możliwe wyniki szokujących przedterminowych wyborów dla Macron. Prezydent może spowolnić pozornie niepowstrzymaną skrajnie prawicową partię, ale znajdzie się w pułapce podzielonego parlamentu. Dwa lata po rozpoczęciu drugiej kadencji i z trzema pozostałymi do końca, notowania Emmanuela Macron nie są czymś, co, co ktokolwiek nazwałby świetnym. sześćdziesiąt pięć procent dezaprobata, trzydzieści cztery procent aprobata. Odkąd stracił bezwzględną większość w Zgromadzeniu Narodowym, zmaga się z trudnościami. Francuski parlament jest coraz bardziej sparaliżowany, a rząd polega na doraźnych porozumieniach z coraz bardziej niechętnymi partiami opozycyjnymi lub pogardzanymi narzędziami konstytucyjnymi, aby uchwalać niepopularne nowe przepisy. Przez cały czas osiemdziesięciu ośmiu deputowanych ze skrajnie prawicowego Ruchu Narodowego Marine Le Pen, największej partii opozycyjnej w parlamencie, miało coś w rodzaju darmowej przejażdżki, głosując przeciwko prawie wszystkim propozycjom władzy wykonawczej, pielęgnując swój wizerunek odpowiedzialnych posłów gotowych do przejęcia władzy. Był to jeden z powodów, dla których Macron ku powszechnemu zdumieniu zwołał przedterminowe wybory w niedzielę wieczorem, aby zmusić skrajnie prawicową partię do prawdziwej konfrontacji i spowolnić, a może nawet odwrócić jej pozornie niepowstrzymaną, e, ścieżkę w górę. Uzasadniał również, że wybory krajowe to nie to samo, co wybory europejskie, w których lista Ruchu Narodowego kierowana przez dwudziestoośmioletniego przewodniczącego partii Jordana Bardellę zdobyła trzydzieści dwa procent głosów w skali kraju wobec piętnastu procent dla listy popieranej przez prezydenta. Od dawna postrzegany przez wyborców jako mało ryzykowny sposób na ukaranie tego, kto jest w rządzie, jednorundowy system list krajowych w głosowaniu europejskim faworyzuje outsiderów. Dwie rundy francuskich wyborów krajowych utrudniają zwycięstwo partiom spoza głównego nurtu. Co więcej, Macron najwyraźniej obliczył, że jeśli uda mu się udramatyzować wybór, przed którym stoją Francuzi, stawka zostanie podniesiona, bo w każdych wyborach głosujecie na, wien-, na, na nich w większej liczbie, powiedział ponuro w telewizyjnym przemówieniu. Więc teraz nadszedł czas, aby zdecydować, czy naprawdę chcesz być rządzony przez skrajną prawicę. W przeciwieństwie do niedzielnego głosowania nie będą to wybory do odległego zgromadzenia. Oczekuje się, że w wyborach weźmie udział siedemdziesiąt procent wyborców w porównaniu z pięćdziesięcioma procentami w sondażu europejskim. Umiarkowani prawdopodobnie zmobilizują się, a nie pozostaną w domach. Słabnący antyskrajnie prawicowy Front Républicain może nam nawet przynieść przynajmniej częściowo swoje odrodzenie. Zespół prezydenta wie, że jego niska popularność będzie miała wpływ na decyzje wyborców, ale jak wierzą, Będą oni również długo i uważnie przyglądać się konkretnym propozycjom politycznym Ruchu Narodowego. Co więcej, jesień już zapowiada smutek. Ogłoszono szereg wniosków o wotum nieufności, które prawdopodobnie doprowadzą do upadku rząda, rządu premiera Gabriela Attala. Dlaczego więc nie przeciąć wrzodu już teraz? Takie w każdym razie wydają się być myślenia stojące za ogrom, przemyślenia stojące za ogromnym planem Macron. Jaki może być jednak tego wynik? Otóż scenariusz pierwszy. Macron odzyskuje większość. Jego doradcy nalegali, by wygory, wybory wygrać. Możliwe, że wierzy on w możliwość zdobycia nowej większości, ale kiedy jest w pełni zaangażowany w kampanię, Macron jest imponującym wykonawcą. Wydaje się jednak, że może być za późno, by tak się stało tym razem. W innym kraju, w innym czasie namiętnie odwoływanie się do wartości demokratycznych i republikańskich w obliczu skrajnie prawicowej partii, którą pomimo całego swojego głównego nurtu pozostaje antyeuropejska, przyjazna Moskwie, natywistyczna i autorytarna partia, mogłoby zadziałać, ale skrajna prawica jest obecnie w dużej mierze znormalizowana w całej Europie. Rajd Narodo-, Ruch Narodowy Le Pen nigdy nie był tak popularny, a lewicowi wyborcy mogliby być często proszeni o trzymanie nosa i głosowanie na partię, której nie lubią. Scenariusz drugi. Front Narodowy zdobywa większość. Wielu działaczy Ruchu Narodowego było podekscytowanych, gdy Macron powiedział, że rozwiązuje zgromadzenie. Wierzą, że mogą zdobyć bezwzględną większość z pięciuset siedemdziesięciu siedmiu mandatów. Jeśli tak by się stało, konwencja zażąda, aby jeden z nich został premierem. Najprawdopodobniej byłby to Bardella, który już powiedział, że byłby na to gotowy, dwudziestoośmiolatek. Le Pen ma oczy skupione na wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, w których sondaże uważają ją za faworytkę. Choć dla liberałów brzmi to jak koszmar, analitycy twierdzą, że Macronowi może spodobać się taki scenariusz. Prezydent i parlament z, przeciw-, z przeciwnych partii to tak zwana kohabitacja. Nie ma precedensu dla prezydenta głównego nurtu e, współżyjącego z parlamentem kontrolowanym przez skrajną prawicę, ale francuscy premierzy rzadko wychodzą z tej pracy bez szwanku. Macron może kalkulować, a w konfrontacji z trudnymi realiami rządzenia Bardella i jego gabinet mogą po prostu nie podołać zadaniu. W międzyczasie będzie on oczywiście siedział w Pałacu Elizejskim, wskazując na ich niedociągnięcia. Jeśli jest to jego kolejna najlepsza opcja, to jest to ogromne ryzyko. Ruch Narodowy okazał się być zdyscyplinowany w opozycji, a parlament kontrolowany przez Ruch Narodowy byłby faktycznie odpowiedzialny za większość francuskiej polityki wewnętrznej. Emerytury, zasiłki dla bezrobotnych, edukacja, podatki, wymogi imigracyjne i narodowościowe, zatrudnienie publiczne, prawo i porządek publiczny, ustawodawstwo dotyczące zatrudnienia. Wszystko to zasadniczo leży w gestii parlamentu i rządu. Polityka zagraniczna, europejska i obronna są domeną prezydenta, ale polityka narodowa Ruchu Narodowego oznaczałaby wojnę z Macron i Brukselą.
I scenariusz trzeci. Brak ogólnej większości. Większość analityków uważa, że obraz, który widzowie najprawdopodobniej zobaczą na ekranach swoich telewizorów siódmego lipca, to parlament, w którym partia Le Pen znacznie zwiększyła liczbę posłów. Być może nawet stała się największą pojedynczą partią, ale nie ma większości bezwzględnej. Natychmiast pojawiłyby się problemy. Prezydent teoretycznie może mianować dowolnego posła premierem, ale w praktyce, ponieważ parlament może wymusić dymisję rządu, zazwyczaj wybiera kogoś akceptowalnego dla zgromadzenia. Tylko kogo? Macron może próbować szukać sojuszy z głównym nurtem centroprawicy lub centrolewicy, ale nikt nie wie, na ile mu się to uda. Najbardziej prawdopodobnym rezultatem może być jeszcze bardziej podzielony parlament i ostatecznie większy impas. Będzie ciekawie. Tymczasem w Wielkiej Brytanii oddziały banku Barclays są celem protestu. Tego banku w Anglii i Szkocji zostały oblane czerwoną farbą i wybito w nich szyby w ramach protestów propalestyńskiej ekipy. Według grupy Palestine Action na celowniku znalazło się do dwudziestu budynków. Według nich protesty miały na celu zażądanie od banku wycofania się z finansowania handlu bronią i paliwami kopalnymi dla pewnego kraju nad Morzem Śródziemnym. Rzecznik Barclays powiedział, chociaż popieramy prawo do protestowania, musimy, e, prosimy, aby działacze robili to w sposób, który szanuje naszych klientów, współpracowników i naszą własność. W Bristolu okna oddziału banku Barclays w centrum miasta zostały wybite, a na budynku rozpylono czerwone graffiti. Londyńska policja poinformowała, że mężczyźni w wieku od trzydziestu czterech do czterdziestu pięciu lat zostali aresztowani w związku z uszkodzeniem budynku Barclays na Moorgate w poniedziałek rano. Jest to jeden z kilku oddziałów w stolicy, który stał się celem ataku, więc akcja jest skoordynowana. Rzecznik Barclays powiedział, że bank świadczy kluczowe usługi finansowe dla amerykańskich, brytyjskich i europejskich spółek publicznych, które dostarczają produkty obronne dla NATO i jego sojuszników. Sektor obronny ma fundamentalne znaczenie dla naszego bezpieczeństwa narodowego, a rząd Wielkiej Brytanii jasno stwierdził, że wspieranie firm obronnych jest zgodne z, ze względami E S G, dlatego nie ugną się przed presją tej organizacji. No myślę, że ta organizacja jest na dobrej drodze ku temu, żeby zaliczyć ją do organizacji terrorystycznych. A premier Tusk działa intensywnie na linii dokumentów i prawa związanego z użyciem broni i środków przymusu bezpośredniego na granicy. A więc tak, po pierwsze, użycie broni na granicy w razie zagrożenia nie będzie przestępstwem. Brawo, nareszcie! Przecież to jest wykonywanie zadania zleconego do realizacji. Rząd przyjął projekt przepisów dotyczących użycia broni przez żołnierzy. Chodzi o zagrożenia, jakie mogą wystąpić na granicy i możliwość użycia wojska bez wprowadzania stanu wyjątkowego. Poinformował o tym osobiście premier Tusk. Jak powiedział premier, Po wyjazdowym posiedzeniu rządu w Białymstoku, gdzie była Rada Bezpieczeństwa Narodowego, projekt nowelizacji ustawy o obronie ojczyzny i kilku innych ustaw zakłada możliwość użycia oddziału Wojska Polskiego na terytorium państwa polskiego bez potrzeby ogłaszania stanu wyjątkowego czy wojennego. Dotychczas zaś było to niemożliwe. Jak zaznaczył premier, zmiany są wprowadzane w związku z zagrożeniem, o którym informujemy od dłuższego czasu. To są też niestety zagrożenia, które pojawiają się w innych krajach europejskich. Dzisiaj Niemcy w kontekście Mistrzostw Europy w piłce nożnej, prezydent Francji w związku z Olimpiadą w Paryżu otrzymują codziennie informacje o zagrożeniach sabotażowych i dywersyjnych w trakcie tych imprez inspirowanych przez Rosję. Czechy zostały w ostatnich kilkudziesięciu godzinach postawione w stan alarmu. Musimy być przygotowani i nie możemy doganiać rzeczywistości, bo ona już jest inna niż kiedyś. Oby te słowa zamieniły się w praktyce w czyny i oby polscy żołnierze i funkcjonariusze byli chronieni przez polskie prawo, a nie byli przez nie stawiani na dzień dobry jako przestępcy za o realizację poleceń obrony i ochrony państwa polskiego. Przypomnijmy, że działania żandarmerii sam minister obrony narodowej określił jako bulwersujące w stosunku do żołnierzy zatrzymanych za użycie broni, dzięki czemu nie doszło, moim, tutaj już jest mój komentarz, moje zdanie, nie doszło do zagrożenia dla ich zdrowia i życia. Więc coś idzie ku lepszemu. Ale to nie wszystko, bo kolejna sprawa mówi o tym, że powstanie strefa buforowa wzdłuż granicy z Białorusią. Na kilkudziesięciu kilometrach przy granicy z Białorusią ta strefa powstanie, będzie sięgać średnio dwustu metrów od granicy, w niektórych miejscach będzie do dwóch kilometrów. I o tym poinformował też premier. Zostanie podpisana w środę dokument, na podstawie którego zdąży się zrobić cały obieg rządowy i w czwartek wejdzie ten dokument w życie. Zapewne jest to jakieś rozporządzenie. I o tym powiedział wiceszef M S W I A Czesław Mroczek. To będzie na długości, jeśli chodzi o granicę, na tych dwóch odcinkach, w których mamy najwięcej przekroczeń, czyli sześćdziesięciu kilku kilometrów. Na około czterdziestu pięciu kilometrów będzie to strefa o głębokości dwustu, na pozostałych do dwóch kilometrów. Premier poinformował na konferencji, że rząd przyjął uchwałę, w której konsekwencją jest rozporządzenie właśnie to M S W. Zaznaczył także, że rząd ma świadomość, iż wprowadzenie strefy buforowej, chodzi o zakaz przebywania, zawsze budzi negatywne konsekwencje dla mieszkańców. Podkreślił, że rząd będzie szukał sposobów pomocy dla mieszkańców, którzy ponoszą różne skutki prowadzonej przez Rosję i Białoruś wojny hybrydowej, a ten proces szukania pomocy już się zaczął. Będziemy szukali także sposobów pomocy i użyjemy różnych dostępnych nam środków, aby pomóc mieszkańcom tej ziemi w związku z negatywnymi konsekwencjami wojny.
Czyli mówimy o wojnie hybrydowej. E, tymczasem rzecznik małych i średnich przedsiębiorstw apeluje o rekompensaty dla podlaskich przedsiębiorców. Według rzecznika zapowiadane wprowadzenie przygranicznej strefy buforowej dyktowane względami bezpieczeństwa będzie miało negatywne skutki dla lokalnych firm, między innymi tych z branży turystycznej. Dlatego Abramowicz zaapelował do premiera o rekompensaty, podobnie jak w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim. Ówczesna interwencja ze strony rządu pozwoliła wielu firmom przetrwać trudny czas i teraz jest chyba pora na podobne działania. Ja jak najbardziej się z tym zgadzam. A polska marka odzieżowa, którą znamy, bo w ostatnich latach sponsorowała polski sport, Polski Komitet Olimpijski, no niestety, ale tnie zatrudnienie i firma szuka oszczędności. Marka cztery F, o której mowa, przeprowadziła redukcję. Sklepy pod tym szyldem należą do spółki O T C F, która w ubiegłym roku odnotowała stratę na poziomie siedemnaście i pół miliona złotych. W wyniku cięć kadrowych pracę straciło sto trzydzieści osób. Spółka O T C F przedstawiła sprawozdanie finansowe za ubiegły rok. Z opublikowanych zaś danych finansowych wynika, że strata firmy niestety taka właśnie była i dlatego musi przystąpić do programu naprawczego, którego elementem jest chociażby redukcja zatrudnienia. Wśród, y, powodów gorszych wyników, które przeanalizował portal Dla Handlu, podaje się wśród między innymi ograniczenie popytu, silny wpływ na decyzje zakupowe czynników makroekonomicznych, inflacja, stopy procentowe i tak dalej, oraz wiadomości medialnych, które podkopują zdecydowanie sport. Przedsiębiorstwo podkreśla również wpływ wyborów parlamentarnych oraz toczącej się wokół nich kampanii wyborczej na decyzje inwestycyjne w kraju i poza granicami Polski. No cóż, polityka niestety puka do naszego życia w różnym czasie, w różnych miejscach i do firm też. Teraz z kolei małe nawiązanie do wypadku, który miał miejsce. Wczoraj powiedziałem na ten temat dosyć dużo w live'ie. W dniu dzisiejszym już zdążyłem też kolejną wypowiedź dać dla jednej z ogólnopolskich stacji telewizyjnych. E, dla przypomnienia, niestety zdarzyło się, na szczęście udało się opanować ten pożar w bardzo ważnych dla polskiej obronności zakładach, e, w Skarżysku Kamiennej. Składam kondolencje, e, rodzinie pracownika firmy, który zginął, oraz życzenia zdrowia temu, który jest obecnie hospitalizowany. Trzeba też przypomnieć, że niestety nie jest to pierwszy tego typu wypadek, a na razie ciągle mówimy o wypadku, nie mówimy o żadnych czynnikach zewnętrznych, które do tego doprowadziły. No to w kwietniu przed Sądem Rejonowym w Skarżysku rozpoczął się proces w sprawie dwóch innych śmiertelnych wypadków, do których doszło w zakładzie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wskutek dwóch eksplozji zginęły tam dwie czterdziestoletnie pracownice. Pojawiła się informacja o tym, że Część myśliwców F szesnaście, która Ukraina otrzyma od zachodnich partnerów, będzie przechowywana w bezpiecznych bazach poza terytorium Ukrainy, by nie były one celem rosyjskich ataków. Tak powiedział dowódca wojsk lotniczych Ukrainy generał Sierhij Hołubcow. Nie wszystkie samoloty, które zostaną przekazane, od razu do nas dotrą, powiedział. I tu się z tym wiąże od razu zestaw dziwnych tekstów, jakie wypuściła z siebie rosyjska propaganda. Dowódca Sił Powietrznych Ukrainy powtórzył, że pierwsza partia samolotów do Ukrainy powinna dotrzeć w tym roku. Jaki to będzie miesiąc, jaki dzień, czy stanie się to jutro, czy w sierpniu. On nie ma prawa tego komentować. Zgodnie z ich ukraińskimi planami F szesnaście mają być w Ukrainie w bieżącym roku. Pozostawmy tę intrygującą informację dla Rosjan. Myślę, że to oni pierwsi powinni dowiedzieć się na własnej skórze, że Ukraina F szesnaście posiada. Dania, Norwegia, Holandia i Belgia planują tego lata dostarczyć Ukrainie ponad sześćdziesiąt amerykańskich samolotów, łącznie ma być ich około osiemdziesięciu. A Rosja powiedziała co? Powiedziała, że ma prawo do atakowania krajów, z których przylatywałyby myśliwce, by działać nad terytorium Ukrainy. No ja czegoś takiego w ogóle nie przewiduję, żeby mogły startować z Polski po to, by działać nad Ukrainą. Natomiast, że z Polski ostatecznie do Ukrainy przybędą, gdzie zostaną przebazowane, to jest ważne słowo, będą tam bazować i tam będą obsługiwane i stamtąd wtedy będą startować już do bieżącego działania. To jest już całkiem insza inszość. I tutaj Rosjanie sobie mogą co najwyżej pokręcić palcem w dziurawej onucy. A tymczasem będzie takie coś jak szczyt B dziewięć i będzie miał miejsce w Rydze. A prezydent Duda spotka się z liderami wschodniej flanki NATO. Bukaresztańska dziewiątka, bo to jest skrót właśnie B dziewięć, która gromadzi liderów państw wschodniej flanki NATO, w tym Polski, będzie obradowała w Rydze. Bukaresztańska dziewiątka będzie się zastanawiać nad tym, w jaki sposób zwiększyć odporność swoich krajów oraz granic tych krajów z Białorusią i Rosją, aby zapewnić większe bezpieczeństwo poszczególnym krajom oraz lepszą koordynację działań pomiędzy tymi krajami. Szczyt rozpocznie się w Zamku Ryskim od spotkania prezydenta Dudy z prezydentem Republiki Łotewskiej Edgardasem Rinkiewiczem i prezydentem Rumunii Klausem Wernerem Johannisem. Następnie powitają oni przybyłych na szczyt B dziewięć prezydentów. Prezydent Duda weźmie udział w sesji otwierającej, podczas której wygłosi przemówienie. Podczas szczytu państw B dziewięć odbędą się dwie sesje. Droga do szczytu NATO w Waszyngtonie oraz długofalowe wsparcie dla Ukrainy.
Będzie w nich uczestniczył nie tylko nasz prezydent Duda, ale również sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg. Po zakończeniu szczytu prezydenci Polski, Łotwy i Rumunii oraz sekretarz generalny NATO spotkają się z mediami. Andrzej Duda wróci do Polski we wtorek wieczorem. Co to jest ta bukareszteńska dziewiątka? To nieformalna platforma współpracy krajów wschodniej flanki NATO. Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria, utworzona w dwa tysiące piętnastym roku w Bukareszcie z inicjatywy prezydentów Polski i Rumunii, Dudy oraz Johannisa. Oczywiście obecność w tej grupie Węgier jest dla mnie wysoce problematyczna. Tymczasem po raz pierwszy od dawna pojawia się prośba o to, by kraje arabskie wywarły presję na organizacje palestyńskie celem uzyskania rozejmu w strefie zgniotu. I poprosił o to amerykański sekretarz Blinken. Poprosił o to, gdy był wczoraj, w poniedziałek w Kairze i spotkał się z prezydentem Egiptu Abdelem Fattehem al-Sisi. Prezydent Sisi powiedział, że bardzo ważne jest zlikwidowanie wszelkich przeszkód w dostarczaniu pomocy humanitarnej do strefy zgniotu, a szef amerykańskiej dyplomacji dodał, że wierzy głęboko, iż druzgocąca większość obywateli kraju spod góry Synaj oraz Palestyńczyków chce pokoju i bezpieczeństwa. Wkrótce po spotkaniu Blinkena z dziennikarzami Humus ogłosił, że jego uwagi na temat rozejmu faworyzują zdecydowanie drugą stronę i są prawdziwą przeszkodą w osiągnięciu porozumienia o zawieszeniu broni. Więc tu się facet nastarał, a tutaj dostał na odlew, że robi gorzej. Przedstawiciel Humusu Sami Abu Zuhri powiedział agencji Reuters, przemowa Blinkena podczas wizyty w Egipcie jest przykładem skrzywienia na korzyść wiadomego kraju i stanowi amerykańską próbę przykrycia działań, jakie ten kraj realizuje w ramach okupacji strefy zgniotu. Natomiast Blinken spotka się w najbliższym czasie również w tym kraju stóp góry Synaj, i to nie tylko z premierem, ale też z liderem opozycji Jairem Lapidem i ministrem obrony Joawem Galantem, którego Gantz wezwał do odejścia z rządu. W ogóle to doszło do rozpadu gabinetu wojennego, z którego odszedł Gantz. Według źródeł Associated Press szef amerykańskiej dyplomacji ma się też spotkać właśnie z Gantzem. A media przypominają, że administracja U S A wysyłała już sygnały, że jest bardzo przychylna temu politykowi, a w marcu został on przyjęty w Białym Domu przez wiceprezydent Kamalę Harris. A tu mamy dosyć ostre i niespotykane zachowanie w brytyjskim wymiarze sprawiedliwości. Otóż dwóch dwunastolatków uznano winnych morderstwa dziewiętnastolatka przy użyciu maczety. Proces właśnie zakończył się w poniedziałek.
I są oni najmłodszymi zabójcami Wielkiej Brytanii od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Do zdarzenia doszło w listopadzie zeszłego roku w Wolverhampton, Wolverhampton w środkowej Anglii. Ofiarą był dziewiętnastolatek pochodzący z Angulii na Karaibach, Sean Shesai, który przyjechał do Wielkiej Brytanii z powodu operacji usunięcia zaćmy i mieszkał w Birmingham. W dniu ataku pojechał do pobliskiego Wolverhampton. Shesai wraz ze znajomym spacerował po miejscowym parku, gdzie natknęli się na grupę dzieci, dwóch chłopców i dwie dziewczynki. Podczas śledztwa ustalono, że jeden z chłopców celowo wpadł na Shesaja, a gdy ten zapytał go, co robi, chłopiec wyciągnął mierzącą ponad czterdzieści centymetrów maczetę. Wtedy ofiara krzyknęła do znajomego, by uciekał, a gdy ten obejrzał się za siebie, zobaczył ofiarę na ziemi otoczoną przez chłopców. No i resztę możecie sobie Państwo sami doopowiedzieć. Jak usłyszeli ławnicy, dwaj chłopcy zaatakowali swoją ofiarę z taką zaciekłością, że jedno z uderzeń maczety prawie przecięło ciało. Zaś inne zadane w czaszkę było tak mocne, że uff, doszło do znaczącej fragmentacji. Podczas procesu przed sądem koronnym w Nottingham chłopcy próbowali wzajemnie obwinić się o samozabójstwo, a ławnicy usłyszeli podczas procesu, że jeden z nich kupił maczetę na kilka miesięcy przed zabójstwem za czterdzieści funtów i regularnie ją nosił, a w dniu ataku przekazywali ją sobie wzajemnie. Ech, dziwne, że nie ma informacji o tym, mm, jakie narodowości byli ci chłopcy, ale myślę, że nie można być optymistą, raczej nie byli to rodowici Anglicy. I ostatni element dzisiejszego spotkania dotyczący iPhone. iPhone chce być jak szósty zmysł. Prawdopodobnie ogłosi współpracę z OpenAI. dziesiątego czerwca rozpoc-, rozpoczął się Worldwide Developers Conference, coroczne święto biznesowe w branży technologicznej. Oczekuje się, że w trakcie tego wydarzenia ogłoszona zostanie współpraca, o której nieoficjalnie mówi się już od jakiegoś czasu. Apple, twórca kultowego iPhone'a, prawdopodobnie połączy siły z OpenAI, firmą, która opracowała pierwszy dostępny powszechnie model językowy oparty na generatywnej sztucznej inteligencji, czyli ChatGPT. Czy można uznać to za symboliczny krok w stronę wirtualnego, inteligentnego asystenta w każdym gospodarstwie domowym? No teoretycznie tak. Z czatem G P T można już rozmawiać głosowo. Jeszcze tego nie testowałem, ale wrażenie jest ponoć rodem z filmów science fiction. E, dlaczego spadkobiercy Jobsa tak długo obwąchiwali się z A I? Tegoroczna Worldwide Developers Conference, która roz-, już trwa, będzie prawdopodobnie jedną z najbardziej ekscytujących edycji w historii wydarzenia. Jak pisze Samantha Murphy-Kelly, powszechnie oczekuje się, że Apple ogłosi tą współpracę oraz zaprezentuje szereg nowości związanych ze sztuczną inteligencją. O tym, że Apple szuka partnerstwa w dziedzinie technologii A I, wiadomo przynajmniej od wczesnej wiosny, kiedy to według Kelly doszło do niejawnych rozmów firmy zarówno z Google, jak i z OpenAI. Według dziennikarki należy z dużym prawdopodobieństwem przyjąć, że owocem tych negocjacji będzie coś, o czym usłyszymy właśnie w tym tygodniu, ale raczej wybór padł na OpenAI. I to by było w tym momencie wszystko. Dzisiaj ja jako bardzo dobrze wspominający zagadnienie użytkownik Apple'a, iPhone'a, powiem tak. Zobaczymy, co to da. Póki co nie jest źle, może będzie lepiej. Jeżeli się Państwu podobało, to zachęcam do lajkowania, komentowania, udostępniania, subskrybowania kanału Kapitan Lisowski, dawania rady z reklamami, wspierania kanału w każdy opisany na kanale sposób. A wszystkim tym, którzy już wspierają, bardzo serdecznie za to dziękuję i zachęcam do dalszej współpracy. A wspierać można przez Patronite, przez Suppi, w inne sposoby opisane na kanale, ale również przez YouTube'a. Jednak jest to najmniej dla twórców korzystne. I to by było na tyle, więc miłego dnia życzę wszem i wobec. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.